Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w piątej lekcji kursu programowania w języku JavaScript na moim kanale. W dzisiejszej lekcji, tak jak już możesz zauważyć na ekranie przeglądarki, zajmiemy się instrukcjami wyboru, czy też częściej po angielsku z angielskiego nazywanymi instrukcjami switch. Dobrze, przejdźmy od razu do kodu. Najłatwiej jest wszystko pokazać na przykładzie. I troszeczkę sobie zostawiłem tutaj z poprzedniej lekcji, kiedy to mówiliśmy, przypominam, o instrukcjach warunkowych, tak zwanych if. Stworzyliśmy sobie tutaj prostego diva, który reprezentuje u nas taki prost, po prostu prostokąt, który widzimy tutaj na środku, natomiast on jest teraz pusty. Wypełnimy go czymś, aby był lepiej widoczny, dlatego w środku umieść sobie tutaj jeszcze napis JavaScript, czyli języka, którego aktualnie się uczymy. Dobrze, on będzie wpisany w tego boxa i kiedy go odświeżę, on jest tak standardowo przeze mnie ostylowany w pliku style C S S. To było w poprzedniej lekcji, natomiast dzisiaj będziemy go używać, dlatego też pokazuję, w jaki sposób go stworzyć. Bardzo ważne jest nadanie mu I D, nieważne jakie to będzie I D, u mnie ono nazywa się dalej result, natomiast I D możecie nazwać to jak chcecie, ważne, aby tą nazwę po prostu zapamiętać. Dobrze, teraz już przechodząc tak naprawdę do kodu script kropka J S, który jest dołączony linijkę poniżej, czyli w linii szesnastej, tak, jest dołączony. No i przechodząc do skryptu właśnie script kropka J S, widzimy, że jest on aktualnie pusty, oprócz znajdującego się tutaj jednego komentarza, to już kojarzymy, że tak oznaczamy komentarze w języku J S. Dobrze. Natomiast o co będzie chodziło nam w instrukcjach wyboru? Może zanim to, zanim omówimy instrukcję wyboru, najpierw musimy mieć pewien uchwyt, musimy mieć na czym działać, a mianowicie, no wiemy, że w języku H T M L, w kodzie, w kodzie, w kodzie H T M L znajduje się tutaj ten nasz box, jak ja go tutaj nazywam, tak, ten nasz pewien div. Natomiast chcielibyśmy uzyskać do niego dostęp, ponieważ będziemy za chwilę się do niego odwoływać i będziemy mu zmieniać pewien kolor. Za chwilę zobaczycie, o co dokładnie chodzi. No ale musielibyśmy w jakiś sposób go tutaj złapać, znaleźć uchwyt do niego. Dlatego też utworzę sobie specjalnie dla niego nową zmienną, stąd też słówko var i nazwę sobie go w bardzo prosty sposób box, jako jakiś, jakiś po prostu pojemnik box. Dobrze, następnie postaram się wyszukać ten element. To już powinno nam być znane, powinniście już wiedzieć, w jaki sposób takie coś zrobić, ponieważ właśnie w poprzedniej lekcji pokazałem document get element by I D, czyli jak gdyby znajdowanie elementu po jego I D, to jest wywołanie funkcji, a skoro wywołujemy funkcję, potrzebujemy jeszcze tutaj nawiasy okrągłe, zawsze do funkcji i w środku w cudzysłowiach wyszukujemy elementu o danym I D. U mnie ten box dalej nazywa się result, dlatego też tutaj wpisuję result. Result, ok, myślę, że dobrze. Result i na końcu średnik, staramy się o tym pamiętać. Dobrze.
I dodatkowo, oprócz tego uchwytu, że tak powiem, do tego pojemnika, do tego diva, do tego boxa, który mamy w linijkę wyżej, stworzymy sobie jeszcze jedną zmienną pomocniczą, która tym razem będzie nazywała się z angielskiego color. Na język polski oczywiście każdy wie, oznacza ona kolor. Nic innego. Dobrze, natomiast przypiszmy jej od razu jakąś wartość koloru. Skoro zmienna jest, oznacza kolor, przypiszmy na samym starcie tej właśnie zmiennej kolor jakiś kolor, w cudzysłowie. Niech to będzie na początku powiedzmy kolor red, czyli kolor czerwony na język polski. Dobrze, i teraz już możemy faktycznie przejść do naszej instrukcji wyboru. Dobrze, tak słowem zazwyczaj jak mam to w zwyczaju, najpierw wyjaśnić to słownie, jakaś definicja, krótka definicja, dosłownie jedno, dwa zdania. Ostatnio mieliśmy instrukcje warunkowe, prawda? Tworzyliśmy if, ewentualnie else i tak dalej, i tak dalej. Tworzyliśmy strukturę warunkową, gdzie pewien kod wykonywał się pod pewnymi warunkami, bądź też się nie wykonywał, tak? Dwie możliwości. Natomiast instrukcje wyboru są to niejako <clears throat> troszeczkę wariacje na temat instrukcji warunkowych if. Co prawda w składni one się dość mocno różnią, dość mocno odbiegają. Switch wydaje się tutaj nieco odbiegać od tej konwencji instrukcji warunkowej, ale można powiedzieć, że też należą do tej samej grupy tak zwanych instrukcji sterujących, to znaczy pozwalają sterować przepływem naszego kodu i też zależnie od wybranej opcji wykonywać dane, dane fragmenty kodu bądź je pomijać. Dlatego też należą właśnie do tej samej grupy co instrukcje warunkowe, do tak zwanych instrukcji przepływu na, naszego kodu. Dobrze, czy też instrukcji sterujących, raczej częściej się mówi, czy też instrukcji właśnie sterujących. Dobrze, otwórzmy naszego switcha, chyba najłatwiej będzie go pokazać jednak na przykładzie, dlatego aby zbudować instrukcję wyboru, tworzymy słówko switch, które pojawiło się już na ekranie naszej przeglądarki wcześniej, na samym wstępie. I teraz switch, podobnie jak instrukcja warunkowa if, zawsze po sobie ma nawiasy okrągłe, otwierający i zamykający. Tylko tu jest mała różnica. W nawiasach okrągłych instrukcji switch, instrukcji wyboru, nie ma żadnego, nie ma tutaj żadnego warunku, który byśmy chcieli sprawdzić, tak? Czy jakaś liczba jest większa, mniejsza, bądź cokolwiek. Tutaj daję znak zapytania, cokolwiek. Nie, tutaj nie stawiamy żadnego, żadnego warunku logicznego, który zwracałby nam typ boolean, bool czy też boolean, tak? Tutaj w instrukcji switch wstawiamy, i to bardzo ważne, to należy zapamiętać, aby dobrze zrozumieć instrukcję wyboru switch. Tutaj wstawiamy jakąś zmienną. To musi być pojedyncza zmienna i na niej będziemy operowali później. No, po to sobie tworzyłem zmienną pomocniczą kolor, aby właśnie ją tutaj wykorzystać. Dlatego do mojej instrukcji wyboru switch w nawiasach okrągłych właśnie wstawiam, umiejscawiam sobie tą moją zmienną kolor.
Następnie, podobnie znowuż jak instrukcja warunkowa if zawiera swoje ciało, tak również switch zawiera swoje ciało. Pamiętamy już, jak ciało w języku <clears throat> JavaScript oznaczamy. Oznaczamy je poprzez otwierający i zamykający nawias klamrowy. Wszystko to, co znajduje się wewnątrz niego, będzie podlegało, będzie należało jak gdyby do ciała instrukcji wyboru switch. Dobrze, to jeszcze nie koniec naszego switcha. Żeby stworzyć najprostszy switch, switch powinien mieć co najmniej jeden tak zwany przypadek. No najlepiej, żeby miał dwa, żeby miał jakikolwiek sens, to najlepiej, żeby miał co najmniej dwa, ale powiedzmy, że ten, że musi posiadać co najmniej jeden przypadek wewnątrz swojego ciała. I aby stworzyć taki przypadek w instrukcji switch, piszemy z angielskiego case, co na język polski tłumaczymy właśnie jako przypadek. Case, czyli przypadek, tak? Kojarzymy, rozumiemy. I case'y posiadają od razu po prawej stronie oddzielone spacją. Tutaj nie ma żadnego, jak gdyby żadnego znaku specjalnego, tylko po prostu oddzielamy to spacją i tutaj umiejscawiamy wartość, która by nas interesowała. Powiedzmy, że zaczniemy sobie naszą instrukcję, nasz pierwszy krok, nasz pierwszy wybór od koloru czerwonego red, bo taki wyżej zadeklarowaliśmy dla zmiennej. Dobrze, to jeszcze nie koniec case'a, to jeszcze nie koniec pierwszego przypadku, ponieważ case'a kończymy zawsze dwukropkiem. Dwukropek, jak gdyby ten symbol niejako tutaj oznacza start tego przypadku, że od tego miejsca on się rozpoczyna, że to, co po dwukropku, należy do przypadku pierwszego, w tym przypadku nazywającego się red, tak? Czyli mamy zawsze słówko case, słówko przypadek, oddzielone spacją i po spacji podajemy wartość. Wartość zawsze będzie uzależniona od typu zmiennej, którą podaliśmy wyżej. Ta wartość red jest ściśle właśnie związana ze zmienną, którą podaliśmy do instrukcji wyboru switch w nawiasach okrągłych. Gdybyśmy posługiwali się tutaj zmienną, która przyjęła wartość liczbową, na przykład jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej, to nasze przypadki, case'y były prawdopodobnie uzależnione właśnie od tych wartości zero, jeden i tak dalej. Na końcu tej lekcji jeszcze sobie przerobimy to na innych typ danych, na typ danych właśnie liczbowy i sobie tam pokażemy, że właśnie switch najczęściej jest wykorzystywany w stosunku do zmiennych, jakimi są zmienne typu string, ciągi znaków, ale nie tylko, bo właśnie często się stosuje je również ze typami liczbowymi i można nawet wieloma, wieloma innych. Tak naprawdę tutaj jest dowolność. Ale my zostajemy przy naszym typie string, naszym ciągu znaków, umiejscowionym tutaj w cudzysłowiach. Mamy ten dwukropek, no i co dalej? No i tutaj niejako mówimy o ciele, ale tego przypadku pierwszego, tego case'a pojedynczego. Tutaj po dwukropku stawiamy, co ma się wykonać, jeżeli kolor osiągnie wartość czerwoną. Właśnie za chwilę sobie to jeszcze raz prześledzimy i po kolei od początku sobie to wytłumaczymy, ale najpierw spróbujmy zrobić coś, co jeżeli tutaj będzie, zajdzie kolor właśnie czerwony. Odwołam się do mojego, mojej zmiennej box, w której znajduje się jak gdyby niejako node, uchwyt do tego mojego całego pojemnika, tego całego diva. Teraz tutaj wybiorę sobie taką wartość jak style, Poprzez ten sposób możemy się odwołać praktycznie do wszystkich stylów, jakie moglibyśmy umiejscowić w pliku C S S i nadać style właśnie naszemu divowi, naszemu kontenerowi. I tutaj odwołam się do właściwości, jaką jest background color, aby zmienić kolor tła dla tego mojego pojemnika, dla tego mojego diva. I tutaj przypisujemy po znaku równa się kolory w języku angielskim, jakie są zadeklarowane w języku C S S, czyli tak naprawdę wszystkie dostępne podstawowe kolory. W cudzysłowiach i kończymy to średnikiem. I tak naprawdę co? Możemy zobaczyć, czy to działa, a później omówić, dlaczego to działa, bądź dlaczego nie działa oczywiście, jeżeli by nie zadziałało. Zobaczmy, odświeżę teraz na moją stronę po zapisaniu oczywiście pliku, pamiętamy o zapisaniu, odświeżam stronę. Faktycznie chciałem kolor czerwony i obramowanie, właściwie tło tego pojemnika, tego boksa zmieniło się na kolor czerwony. Dla czytelności i przećwiczenia właściwości style zmieńmy jeszcze kolor tego napisu samego JavaScript, ponieważ jest on mniej teraz czytelny niż na białym tle, to zmieńmy jego kolor z czarnego właśnie na biały. Dla przećwiczenia, czyli box, po raz kolejny style, zmiana koloru czcionki. Tutaj jest bardzo prosto, ponieważ stawiamy tutaj wartość kolor, to się równa i kolor biały w języku angielskim opisujemy jako kolor white. Kolor powinien się już zmienić. Odświeżam stronę przeglądarki. Faktycznie JavaScript jest teraz w kolorze białym. Wszystko działa, lecz dlaczego? Ta instrukcja switch może troszeczkę się <clears throat> wydawać tutaj mniej zrozumiała niż instrukcja warunkowa if, ponieważ ma swoją taką dość rozbudowaną budowę, ale trzeba zrozumieć kilka rzeczy. Może wbudujmy sobie jeszcze więcej warunków, bo oczywiście switch najczęściej nie będzie kończył się na jednym warunku, tylko będzie posiadał ich troszeczkę więcej. I aby stworzyć więcej warunków, w instrukcji switch na warunki mówimy oczywiście case jako przypadek, no to tworzymy kolejne case'y. Tak, tutaj po tym dwukropku jeden przypadek się już skończył, jeżeli chcemy zacząć kolejny, no to znowu tworzymy słówko kluczowe case, następnie zmieniamy tutaj wartość, ważne, aby dwa przypadki case'y się nie powtarzały, ponieważ wtedy to nie zadziała. I powiedzmy kolejnym kolorem, który byśmy chcieli sprawdzić, jest to kolor, kolor blue, dlatego stawiamy to w cudzysłowiach. I tutaj dla tła również chcielibyśmy podać kolor niebieski, blue. Kolor biały czcionki może zostawmy, on powinien być dobrze widoczny na niebieskim tle. No i może jeszcze jeden kolor, niech, niech będziemy mieli trzy podstawowe kolory, jakimi są czerwony, niebieski, no i brakuje nam tutaj jeszcze zielonego. Kolejny kolor to będzie green. Jeżeli będzie przypadek green, to kolor zmieniamy również na green, a kolor czcionki biały może tutaj jak najbardziej pozostać. No i co teraz zrobi Co powinien właściwie zrobić nasz kod tutaj? Mamy tą zmienną pomocniczą, która ma przypisaną wartość red, tak? Ona istnieje sobie w linijce piątej. Później podajemy ją do instrukcji wyboru, która nazywa się switch i podajemy ją w nawiasach okrągłych. Według tej zmiennej, a właściwie dokładnie to jej wartości, tak? Pośrednio zmiennej, ale dokładnie chodzi tutaj o wartość, którą ta zmienna w tej danej chwili w linii siódmej będzie wewnątrz siebie przechowywała. My jej przypisujemy wartość red, kolor czerwony i później tego nie zmieniamy, dlatego wiemy, że będziemy uzależniać się od zmiennej kolor, która przechowuje w tym momencie wewnątrz siebie kolor red, czyli kolor czerwony. I jeżeli, i tutaj te instrukcje case szukają takiego przypadku, który to pasowałby właśnie do tej zmiennej, do wartości wewnątrz tej zmiennej. Więc skoro tu mamy red, to szukamy takiego przypadku, który też został zadeklarowany ze słówkiem red, czyli kolorem czerwonym. No i u nas jest to od razu pierwszy przypadek, więc wtedy, kiedy zajdzie tutaj dopasowanie, wartość w przypadku case pasuje do zmiennej, której użyliśmy, do jej wartości, to wtedy taki przypadek, przypadek rozpoczyna swoje działanie, czyli to, co znajduje się po jego dwukropku, rozpoczyna swoją pracę, swoje działanie. Więc powinniśmy zmienić kolor tła na czerwony, kolor czcionki na biały, no i zakończyć tą instrukcję switch. No właśnie, tutaj jest jeszcze mała uwaga, którą celowo pominąłem, aby właśnie Wam pokazać teraz dziwne zachowanie tak zbudowanej instrukcji wyboru switch. Zobaczmy, jaki kolor teraz uzyskamy. No zgodnie z tym, co powiedzieliśmy, mamy wpisane red, więc wszystko zapowiada się na to, aby pojawił się faktycznie kolor czerwony na tle naszego przycisku, czy też boxa. Odświeżmy teraz ekran przeglądarki. No nie, kolor zmienił się tutaj na zielony, pomimo że nasza wartość zmiennej dalej przechowuje wartość red, wartość czerwoną. Stało się to tak dlatego, to nadal jest prawdą, powiedziałem, że wykona się tutaj przypadek red, czyli przypadek dla koloru czerwonego. I to nadal jest tutaj prawdą, faktycznie te dwa, dwie linijki zadziałały, ale my widzimy kolor zielony ostatecznie, ponieważ ostatnia linijka mówi nam o tym, aby ustawić kolor tła na zielony. Lecz dlaczego doszło aż do tej linijki, do wykonania linijki szesnastej, skoro ona znajduje się w zupełnie innym przypadku? Ano właśnie, case'y, przypadki w języku JavaScript są tak, takie specyficzne, że jeżeli zaczniemy wykonywanie już instrukcji od jakiegoś case'a, od jakiegoś przypadku, to nie zatrzymujemy się tylko na tym case'ie, tylko wykonujemy wszystkie instrukcje wewnątrz pozostałych case'ów, również wewnątrz pozostałych przypadków, tak? Czyli również blue został tutaj wykonany, czego nie widzieli, nie widzieliśmy, ponieważ ostatecznie green zmienił i tak kolor na zielony. Czyli można powiedzieć, że wykonaliśmy wszystkie trzy przypadki, a oczywiście nie o to nam tutaj chodziło w przypadku koloru czerwonego red i to sobie za chwilę zabezpieczymy i naprawimy, bo oczywiście taka możliwość jest. Jednak najpierw sobie udowodnimy, że dla koloru green faktycznie pojawi się kolor zielony, no bo jest on ostatni, więc odświeżam tutaj ekran przeglądarki, nic się nie zmieni, ale jeżeli również podam blue, czyli ten jak gdyby przypadek środkowy, no to jak odświeżę ekran przeglądarki, no cały czas mamy zielony, bo to jest właśnie Ten przypadek środkowy, kiedy zaczniemy jego wykonywanie, no to wykonają się już wszystkie pozostałe przypadki, które znajdują się do samego dołu. Ważne jest tutaj, że w tym przypadku nie wykonał się przypadek pierwszy, ten przypadek red. Tego tutaj faktycznie pominęliśmy. Możemy to sobie zdebugować, ponieważ teraz tak dobrze tego nie widać, ponieważ jeden kolor nadpisuje drugi, a ten drugi jeszcze jest nadpisywany przez zielony, ale możemy sobie to w bardzo prosty sposób zobrazować, wstawiając tutaj słówko alert i napisem wyświetlenia koloru, dla którego faktycznie wywołujemy ten przypadek, tak? W przypadku red podamy sobie alert z napisem red, w przypadku blue podamy sobie alert z napisem blue i w przypadku green podamy sobie alert z napisem green. Ostatecznie zostaliśmy przy wartości blue dla naszej zmiennej kolor, czyli przypadek środkowy. Zobaczcie, zobaczmy teraz, jakie alerty się wyświetlą. No jak myślicie, zgodnie z tym, co powiedziałem, odświeżamy stronę. Faktycznie mamy alert koloru blue, czyli niebieskiego, zgadza się, i green. Ostatecznie green, dlatego tło jest zielone. Uruchomiły się te dwa przypadki zgodnie z tym, co powiedziałem wcześniej. Pominęliśmy przypadek red, on tutaj nie zadziałał. Jeżeli wrócilibyśmy do koloru red, wtedy zauważymy faktycznie, że pojawią się wszystkie trzy alerty, czyli kolor red, ten pierwszy, następnie blue, no i green ostatecznie. Skoro jest green, no to tło tego pojemnika boxa jest zielone. Dobrze, skoro mamy dowód tego, że faktycznie jeżeli wejdziemy w jeden przypadek, to wykonują się już wszystkie pozostałe, to teraz zmieńmy to i powiedzmy, jak temu zaradzić, aby to, aby tak się nie działo, tak, że wszystkie przypadki się wykonują aż do samego dołu. Oczywiście jesteśmy w stanie to naprawić, możemy to naprawić, a wystarczy tutaj po wykonaniu instrukcji, na których nam zależy, czyli tak naprawdę instrukcji z pojedynczego case'a, pojedynczego przypadku, zakończyć to linijką kończącą o słówku break. Jest to słówko kluczowe, dlatego stawiamy je tutaj tak po prostu i kończymy je średnikiem. Jest to po prostu traktowane jak osobna, pojedyncza instrukcja. Słówko break to też jest instrukcja. No i każdy przypadek będziemy chcieli tak zakończyć, tak aby po blue nie wykonywał się kolor y, przypadku dla koloru zielonego, no bo nie ma to większego sensu, większej potrzeby, dlatego ten przypadek również tutaj zakończymy. Teoretycznie po przypadku green nic więcej nie ma, ten przypadek i tak się kończy i kończy całą instrukcję switch, ale dla bezpieczeństwa dobrą praktyką jest wstawić tutaj na samym końcu również słówko break, co przy okazji na język polski, bo tego nie wspomniałem, a z reguły staram się wszystkie słówka dla Was tłumaczyć, to od razu łatwiej się zapamiętuje, no to słówko break znaczy tutaj tyle, co przełam, złam, przełamanie, tak? Jest to pewne przełamanie, wyłamanie właśnie z tej kolejności wykonywania wszystkiego od góry do dołu. Więc tutaj wracając, jest to dobra praktyka, kończąc to breakiem. Dlaczego? No bo powiedzmy, że za chwilę dojdzie nam jeszcze jeden kolor, na przykład yellow, jakikolwiek inny kolor i przypadek, no i wtedy on też by się nam wykonał, jeżeli byśmy zapomnieli dodać kończącego breaka. Dlatego my dla bezpieczeństwa stawiamy to dla wszystkich trzech przypadków.
I przy jakim kolorze jesteśmy? Jest kolor czerwony. Zobaczmy, czy teraz w końcu faktycznie skrypt zadziała, zachowa się tak, jakbyśmy się tego spodziewali i wyświetli się tu kolor czerwony. Odświeżamy F pięć. Faktycznie zostaliśmy przy kolorze czerwonym i kiedy przypadek skończył swoje działanie, nie przeszliśmy do kolejnych pozostałych przypadków. Upewnijmy się, że pozostałe przypadki też będą działały, nic się tu nie popsuło. Oczywiście one jak najbardziej też będą działały. Pamiętamy tylko o tym, że break faktycznie powinno znajdować się w ostatniej linii, którą chcemy, po linii, którą chcemy wykonywać, tak? Czyli jak gdyby w ostatniej linii tego przypadku. Gdybyśmy breaka umiejscowili wyżej i break by się zakończył powiedzmy w pierwszej linii tego przypadku, no to nie miałoby to większego sensu w przypadku koloru red, ponieważ tak naprawdę nic byśmy tutaj nie zmienili i kolor pozostaje domyślny, czyli kolor biały tak naprawdę, tak? Czyli pamiętamy, że break faktycznie kończy wykonywanie przypadku case'a w linii, w której faktycznie się znajduje, czyli najczęściej będzie znajdował się po prostu w linii kończącej, w linii ostatniej danego przypadku. I to już by było tak naprawdę praktycznie wszystko na temat instrukcji warunkowych switch, natomiast jest jeszcze jedna pewna wartość, którą możemy ustawić. Dlatego teraz uzupełni-, króciutkie uzupełnienie, a mianowicie, jeżeli tutaj zajdzie jakikolwiek inny kolor, albo ktoś się pomyli, albo ktoś wpisze kolor, którego nie ma, na przykład kolor pink, pink, niech tak będzie, kolor, którego faktycznie w przypadkach tutaj nie wybieramy i takiego przypadku tutaj, tutaj się nie znajduje i go tutaj nie ma, to możemy, to co wtedy się stanie? No żaden przypadek nie zostanie tutaj dopasowany po odświeżeniu takiej strony. <clears throat> Nie zmieniamy koloru tego tła, on pozostaje po prostu biały, czyli domyślny. Natomiast możemy użyć pewnej takiej wartości, która podobnie jak w przypadku instrukcji warunkowej if, pamiętamy, taka instrukcja warunkowa if mogła zakończyć się else'em. Else wtedy wykonywał instrukcję zawsze wtedy, kiedy przypadek był nieprawdziwy. Podobnie jest tutaj w przypadku instrukcji wyboru, kiedy instrukcja switch nie dopasuje żadnego z przypadków, powiedzmy takich nazwanych, wykona ona wtedy przypadek tak zwany domyślny. I aby ten przypadek domyślny wstawić, bardzo ważne jest to, aby on znajdował się jako ostatni, bo chcemy go wykonywać tylko jeżeli nie dopasujemy żadnego z innych przypadków. I przypadek domyślny nazywa się default. Po słówku default od razu stawiamy dwukropek i od razu przechodzimy jak gdyby do ciała tej wartości domyślnej. Powiedzmy, że dla wartości domyślnej chcielibyśmy tutaj ustawić kolor na szary, czyli będzie to kolor gray. I zostaniemy przy kolorze białym tekstu, żeby był lepiej widoczny, czyli kolor tekstu white. No i również zakończmy to słówkiem break, chociaż po słówku default powiedziałem już, że nie będzie żadnych innych przypadków, ponieważ przypadek default tak zwany naz-, nienazwany, tak? Te przypadki są nazwane, natomiast przypadek default jest tutaj nienazwany, nie ma żadnej wartości, zawsze powinien znajdować się ostatni. No i musi być ostatni, ponieważ wykona się wtedy, kiedy żadna wartość nie zostanie dopasowana. Dalej mamy kolor pink i po odświeżeniu Tutaj nie wiem dlaczego, ale w instrukcji switch wpisałem red, której do zmiennej nie ma. Tutaj oczywiście powinno znajdować się słowo kolor. Po prostu przez przypadek zamiast tutaj zmienić kolor, to wpisałem go tutaj. Nie wiem dlaczego, oczywiście tu powinna znajdować się zmienna kolor i teraz, jeżeli takiego koloru pink oczywiście nie ma w naszych przypadkach nazwanych, odświeżymy naszą stronę, to faktycznie kolor tego boksa, kolor jego tła zmienia się na szary, gray, co u nas jest właśnie przypadkiem domyślnym. I nieważne, jaką właśnie wartość tutaj wpiszemy, czy to będzie na przykład kolor black, koloru czarnego również tutaj nie wyszczególniamy na naszej liście wewnątrz switcha, to wtedy kolor dalej pozostanie szary, a wszystkie inne kolory oczywiście działają normalnie, tak jak do tej pory, czyli czerwony działa jako czerwony i jeszcze dla przykładu ostatni green, czyli zielony, działa faktycznie jako zielony. No i w taki sposób właśnie budujemy instrukcję wyboru switch. Ma ona nieco bardziej skomplikowaną składnię. Rozpoczynamy od słówka switch, następnie nawiasy okrągłe, które przechowują zmienne, według której jak gdyby do, próbujemy dopasować wartość i wewnątrz switcha w nawiasach klamrowych, co ważne, znajdują się poszczególne przypadki. Przypadki po angielsku nazywane są case'ami, czyli case'y nazwane tak i z wartością, do której będziemy ten, tą naszą zmienną dopasowywać. Dobrze, tutaj jeszcze taka malutka uwaga, ponieważ powiedziałem, że to bardzo przypomina instrukcje warunkowe if. Może tak do końca tutaj tego nie widać, ale faktycznie jakbyśmy się tak zastanowili, to tak naprawdę z takiego switcha jest bardzo, w bardzo łatwy sposób przerobić na instrukcję warunkową if z użyciem else if i ostatecznym else. No bo w takim ifie wystarczyłoby sprawdzić tak naprawdę, czy zmienna kolor, tak, if, czy dana zmienna kolor, w naszym przypadku nazywa się ona kolor, nie jest równa przypadkiem wartości red. Do sprawdzania równości służył nam podwójny znak równa się. On również działa w przypadku wartości, jakimi jest typ string, jakim jest typ właśnie znakowy. No i jeżeli zaszłaby tutaj prawda, zmienialibyśmy kolor po prostu na czerwony. Natomiast jeżeli by to była nieprawda, no to kolejny przypadek blue. Blue byłby to kolejny else, ale if, tak, czyli kolejny warunek. Tutaj jakiś warunek, już go nie będę pisał. Za każdym razem tutaj by było oczywiście przyrównanie, czyli znak podwójnego równa się. No i tutaj kolejny else if z kolejnym warunkiem, już bez pisania, jaki to będzie warunek. Natomiast default byłby tutaj zastąpiony samym słówkiem else, który to nie sprawdza już żadnego warunku, tylko wykonuje po prostu swoje ciało w każdym przeciwnym wypadku. Czyli jak widzicie, macie już tutaj podpowiedź, jak bardzo szybko takiego instrukcję switch przerobić na if i else, ale jak sobie przerobicie to na instrukcję warunkową if, możecie to sobie zrobić w ramach testu, to zauważycie, że składnia takiego rozbudowanego if, else, if, else, if i tak dalej jest dużo mniej czytelna niż poszczególne przypadki wewnątrz instrukcji wyboru switch. To właśnie daje nam przewagę w instrukcji switch, że tutaj jest zachowana dużo większa czytelność. Widzimy po prostu, jaka zmienna i jakie są tutaj wartości. Natomiast mówię o tym celowo, o tym, o tej instrukcji warunkowej if, która była w poprzedniej lekcji, po to, aby powiedzieć o tym, że jesteśmy w stanie właśnie instrukcję switch przerobić na instrukcję warunkowe if, natomiast w drugą stronę nie zawsze to działa, nie zadziała. W przeciwną stronę, jeżeli mamy rozbudowaną instrukcję if, else if i tak dalej, to nie zawsze z tego będziemy w stanie stworzyć, przerobić to na instrukcję switch, ponieważ w instrukcji if nie jesteśmy ograniczeni tylko do symboli, znaków jak gdyby porównania, tak, przyrównania, czy wartości są sobie równe, jesteśmy jeszcze w stanie sprawdzać większe, mniejsze i tak dalej, czego w instrukcji switch pokazaliśmy, że się nie da, bo tutaj zawsze zachodzi porównanie i dodatkowo w instrukcji if, else if i tak dalej nie zawsze musimy się stosować, odwoływać tylko do jednej zmiennej. Moglibyśmy tutaj użyć raz zmiennej kolor, następnie użyć jakiejś zupełnie innej zmiennej w kolejnym przypadku. Mało tego, takie przypadki moglibyśmy jeszcze połączyć za pomocą operatorów logicznych, czy to and, czy to or, czy też użyć nawet na tym negacji. Czyli w drugą stronę nie wszystkie instrukcje warunkowe if przerobimy na takiego switch, switch case'a, ale jeżeli się da, to w takim przypadku jest on zazwyczaj dużo bardziej czytelny. Powiedziałem, że również instrukcja wyboru switch działa nie tylko ze zmienną typu string, jakimi, no ciąg, z ciągiem znaków, tak? Jakimkolwiek ciągiem znaków. Powiedziałem, że tutaj również mogą być liczby, ale tylko teraz na szybko sobie to jeszcze przerobimy na liczby i to będzie już koniec dzisiejszej lekcji, dzisiejszego odcinka. Teraz przypadki, jeżeli kolorowi nadałem wartość zero, czyli liczbowa wartość zero, teraz przypadki powinny być tego samego typu, dlatego powiedzmy sobie, że dla koloru czerwonego przypadkiem będzie wartość jeden, dla koloru następnego, czyli niebieskiego, będzie to, właściwie najpierw będzie zero, później będzie jeden, dla przypadku zielonego będzie to wartość dwa. No i teraz zobaczmy, zero oznacza kolor czerwony, zobaczmy, czy tak to zadziała. Faktycznie mamy. Jeżeli damy jedynkę, powinien dopasować się kolor niebieski. Faktycznie dopasował się i ostatni z kolorów, jaki możemy tutaj użyć, jest to kolor zielony. Po odświeżeniu faktycznie działa. I oczywiście jakakolwiek liczba inna spoza tego zakresu spełnia ten warunek default, czyli jak gdyby warunek domyślny. Słówko default oczywiście oznacza tyle, co domyślny, bo chyba też nie powiedziałem. Tak, przypadek domyślny wykona się wtedy, kiedy nie zaszło tutaj dopasowanie. Czyli case jak gdyby zawsze wybiera, switch wybiera sobie zawsze tylko jeden przypadek, który mu pasuje. Jednak pamiętamy o tym, że jeżeli go nie zakończymy słówkiem break, które kończy dany przypadek, to wykonuje on każdy kolejny przypadek, który znajduje się poniżej w hierarchii. Dobrze, myślę, że to już tyle na temat instrukcji wyboru. Tutaj już nic więcej nie można rozbudowywać. Myślę, że omówiłem ją w miarę konkretnie. I w tej lekcji też by było tak naprawdę wszystko. Ja bardzo serdecznie dziękuję Ci za uwagę. Liczę standardowo na subskrypcję kanału, przy okazji oceny i komentarze. Cześć i do usłyszenia w trakcie kolejnych lekcji kursu JavaScript na moim kanale.